A więc witajcie w dzisiejszym odcinku i w kolejnym odcinku Daily. Chodź tu. Dzisiaj, jak obiecywałem, będzie o żywieniu królików. Też sobie zrobiłem taką mini ściągę. Tutaj dam najpierw samiczce, bo tutaj wczoraj byliśmy u samca, to dzisiaj będziemy u samiczki nagrywać. Wczoraj się niecierpliwiła. No więc tak, takim jakby pierwszym punktem to jest to podstawowe żywienie, czyli co królik powinien mieć no cały czas albo no taki w miarę stały dostęp do tego. No to jest latem zielonka, no a zimą jak nie ma zielonki, no to oczywiście siano. Niektórzy mówią, że nie potrzeba siana, ale no siano jest podstawowym takim jedzeniem w diecie królika i powinno być. Na tym oczywiście ściera zęby. Takim jakby drugim podpunktem od tego jest pasza treściwa. No i tak jak mówiłem, siano albo to jest pasza objętościowa inaczej. No pasza treściwa no to ziarno, takie jak owies, jęczmień, gryka, pszenica, żyta. Tutaj bym nie polecał dawać. Jak i no pszenżyta może mniej, ale żyta nie polecam dawać, bo podobnie, że wywołuje biegunkę i wzdęcia u królika, więc nie polecam. To nie jest takie miłe jakby. No oczywiście jak ktoś ma takie uważanie, czy chce, no to może dawać granulat też. Ja oczywiście tego nie robię. Nie daję granulatu. Jutro będzie a propos trochę odcinek z tym związany. Nie daję granulatu, no czemu? No po pierwsze, że nie trzymam królików jako na wystawy czy coś takiego. No hoduję je tylko do siebie, jako takie hobby, można powiedzieć, też do siebie na mięso, więc nie ma sensu, żebym sam siebie tak naprawdę truł, bo to jest, no może nie tyle co truł, ale po prostu wolę, żeby dłużej rosła, żeby były tak zwane eko i że będę wiedział przynajmniej, że nie były karmione jakimś, nie są po prostu nafaszerowane czymś.
No i warzywa. Warzywa też można dawać oczywiście. Tutaj samica je właśnie, to jest natka z marchewki. Takie właśnie jak samica ma młode, to właśnie polecam dawać takie jak pietruszka, czy na przykład na zwiększenie laktacji samicy, na mleczność można dać, z tego co słyszałem, ziemniaki z otrębami. To podobnież pomaga. Jak i oczywiście buraki i pietruszkę, tak jak mówiłem już. I takie dużo zieleniny, o, jak się koci w lecie albo wiosną, jak już jest jakaś zielenina, a jak nie ma zieleniny, no to buraki, takie okopowe ziemniaki jak marchewka. Drugim takim właśnie punktem, czego powinno się unikać. Przede wszystkim nie wolno dawać królikowi mokrej, takiej już praktycznie przygniłej trawy, no bo to jest tak naprawdę strzał w kolano, no nie? Jak jest przygnita czy mokra, no to może królik nam się pochorować lub nawet paść. Niektórzy mówią, że mokrą niby można dawać, ja nie wiem. Jakże i zaparzonej nie można dawać. Później inne warzywa, czyli tak jak kapusta, to też z rozwagą. Tak samo jak i inne warzywa, takie jak sałata czy coś takiego, to też z rozwagą trzeba dawać. To chyba było już na tyle z tego. Za chwilę może jeszcze mi się coś przypomni, to wam powiem. A i jak ja tutaj na przykład daję to. Chwila, tutaj sobie złożę to. O. Mam takie liście słonecznika. O. Całe pole słoneczników miałem, więc daję im też słoneczniki. Smakują nawet dobrze rosną. O granulat jak mi chodziło, to mam tu takie coś. To jest akurat taki pelet. Tylko że to jest jeszcze pelet z lucerki. To jest po prostu lucerna jakby sprasowana, wysuszona i to jest z tego pelet. Musiałem zrobić chwilowe cięcie, ale to mniejsza. Tutaj niech sobie samica je. A też można dawać ten kwiat właśnie. Ja go tutaj odkroję.
Te tak za bardzo nie lubią samiec z samicą, ale te małe, o. Te małe już bardziej lubią. O. Wyciągnę już to. Tak obgryzają. No i to już idzie do wyrzucenia, bo już i tak tego nie zjedzą. To chyba na tyle już z karmienia królików. Jak jeszcze mi się coś przypomni, to najwyżej albo dogram jeszcze coś, albo po prostu dopiszę w filmie. Więc to chyba na tyle z dzisiaj. Jeszcze zobaczymy do samca. No. No, samczyk nie ma siana, to na wieczór akurat uzupełnię, to będzie miał na noc. Muszę dolać wody. No i to chyba już na tyle, więc zapraszam do jutrzejszego odcinka, bo jutrzejszy odcinek będzie ciekawy. Przynajmniej tak myślę. Jak tylko uda mi się to nagrać, to wam wrzucę. Dobra, to do zobaczenia.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.